Здравствуйте. Что у нас?
Nowość.
Это подарок мне?
Nie.
Нет. Ну тогда я пойду.
Od Ekstraklasy.
Добрый вечер.
Dobry wieczór, ze mną już i z Państwem trener Legii, pan Stanisław Czerczesow. Trenerze, najpierw ocena tego spotkania.
Тогда good. Что, я должен, да, что-то? Ну, понятно, что мы 2-2 на выезде сыграли. Этот результат нас не устроил. Хотя в моральном отношении команда отыгралась там на выезде. И сегодня нам надо было обязательно выигрывать, что мы и сделали.
W ostatnim meczu na wyjeździe zremisowaliśmy. Ten rezultat nas nie satysfakcjonował, natomiast moralnie tam jakby odnieśliśmy zwycięstwo i dzisiaj chcieliśmy się odegrać, to nam się udało.
Prosimy o pytania.
Filip Pelc, S-Info. Ja mam pytanie do trenera o to, czy po meczu trener czuje satysfakcję, czy raczej po prostu jest niezadowolony, tak, z tej nie najlepszej końcówki.
Ну, я с вами соглашусь, что последние 5 минут не имеет права команда так прижиматься к воротам, чтобы сопернику давать возможность что-то создать. А так мы полностью контролировали игру. И не думаю, что 5 последних минут должны перечеркнуть первые 85.
Zgodzę się, że ostatnie 5 minut drużyna nie powinna tak grać, nie powinna pozwolić przeciwnikowi stworzyć tyle sytuacji, natomiast w pozostałej części meczu my kontrolowaliśmy przebieg gry i nie może te ostatnie 5 minut jakby przekreślić tego faktu, że zagraliśmy dobre spotkanie.
Хотя думаю, что сегодня, наверное, не правильное время, а завтра, послезавтра поговорим, что инициативу отдавать никогда нельзя.
Może dzisiaj to nie jest najlepszy moment, natomiast jutro czy pojutrze porozmawiamy o tym, że nie możemy w ten sposób oddawać inicjatywy przeciwnikowi.
Kolejne pytanie. Nie ma więcej pytań. Tam jest, proszę.
Dobry wieczór.
Добрый, добрый.
Daniel Popowicz, kibic Legii. Panie trenerze, w ostatnim meczu Ligi Europejskiej jako lewy obrońca zagrał Łukasz Brożek. Moim zdaniem zaliczył udany występ. Czy w związku z tym będzie on zmiennikiem Tomka Brzyskiego? Czy też będzie pan szukał dodatkowych wzmocnień na tej pozycji?
<clears throat> Ну, про усиление я не думал, а у нас все-таки, хотим мы или нет, это хорошо, что Паздан сегодня уже был здоров, а у нас всего 6 защитников в команде, и из них 2 было травмированы. Поэтому мы стараемся как-то варьировать, чтобы все-таки этот марафон мы прошли без физических спадов, что ли, потому что заезжать одного игрока нельзя. Так как у нас слева никого нет, а Лукаш до этого играл, поэтому он и Брzyski подменил одну игру.
Jeśli chodzi o wzmocnienia, to nie myślałem nad wzmocnieniami, natomiast mamy 6 obrońców, z czego dwóch jest kontuzjowanych i musieliśmy rotować. I ponieważ Łukasz dobrze się spisał na lewej stronie, to grał na tej lewej stronie, natomiast to wynikało z tego właśnie między innymi z tego, że mieliśmy tych kontuzjowanych zawodników i po prostu przeprowadzaliśmy rotację w składzie, w linii obrony.
Dziękujemy. To jeszcze jedno pytanie.
To jeszcze dopytam, czy według trenera te słabsze 5 minut pod koniec meczu wynikało z dekoncentracji, czy ze zmęczenia, czy może jeszcze z czegoś innego?
Ну, я тебе даю посыл, что вспомни 85 минут, а ты опять к последним 5 минутам приходишь. На негативе ты молодой человек. Жизнь такая штука, что только на позитиве можно что-то делать, а ты все туда. Ну, иди тогда в темное царство, мы про 85 минут поговорим. Давай.
No, my tu właśnie mówimy, że te 85 minut było dobre,
Мы про светлое, а ты про темное.
a pan ciągle wraca do tego, że do tych ostatnich 5 minut, które były gorsze. My mówimy o tym, co dobre, a pan ciągle jakby tak negatywnie się odnosi.
А ты не видел пас супер Дуды на Николича и супер гол? Это ты не видел, да? А ты все 5 минут до 5 минут.
Nie widział pan.
5 минут, знаешь, такая песня в России? 5 минут, 5 минут.
Nie widział pan tego
Есть еще к тебе? Давай про football поговори, а ты про 5 минут.
Nie widział pan tego doskonałego podania Dudy do Nikolicia. Ciągle pan mówi o tych 5 minutach.
Что ты все это? Что за привычка у вас все плохое?
Znaczy widziałem podanie do Dudy, ale też widziałem, jak Broź dał się wyprzedzić Leandro, tak?
Давай порадуемся за 2-1. На очко приблизились к Пясту. И жизнь продолжается. Мы в марафоне, мы не в спринтерской дистанции. У нас марафон, у нас игры. Мы посмотрим, где будем.
Zbliżyliśmy się na jeden punkt do Piasta.
Ты 5 минут до 5 минут.
A to nie jest sprint, to jest maraton, więc my musimy myśleć o kolejnych meczach, a pan ciągle o tych 5 minutach.
Ты слушай, что. Давай, еще есть? А, 89-я минута, да, 5 минут, да. Что?
A 89. minuta, tak? 5 minut ostatnio.
Что там было? Так ты никогда не женишься, мой друг.
Z taką filozofią nigdy pan się nie ożeni.
Покажи мне ее.
Już po.
Proszę mi ją pokazać, małżonkę.
Покажи мне ее. Кто тебя разглядел? Ладно, все, с победой.
Żartujemy oczywiście.
Gratuluję zwycięstwa.
85 minut не забывайте, а 5 минут я разберусь.
Dobranoc.
Не переживай.
Proszę nie zapominać o tych 85 minutach, a jeśli chodzi o te 5 minut, to ja już się poradzę sobie.
Жене приветы.
I pozdrowienia dla małżonki.